Pani prezes, jakie są rekomendacje dla uczestników kongresu i nie tylko dotyczące zarządzania lokatami w kontekście potrzeb związanych ze stabilizacją dochodów i zapewnienia możliwości inwestowania?
To, na co zwracam uwagę, to jest uzyskiwanie dochodów. W tej chwili banki oferują korzystne oprocentowanie lokat, w szczególności tych negocjowanych. W związku z tym warto jest przeanalizować możliwości ich utworzenia po to, żeby zwiększyć w jakimś stopniu dochody samorządu.
Czy istnieją jakieś specyficzne lub istotne wymagania dla samorządów w zakresie lokowania środków finansowych i jakie są konsekwencje niewłaściwego ich ujęcia lub rozwiązania, przed którymi chciałaby Pani przestrzec uczestników kongresu i nie tylko?
Trzeba zwrócić uwagę na przepisy ustawy o finansach publicznych, które definiują pojęcie przychodów i rozchodów budżetu i lokaty, które są zakładane w jednym roku budżetowym, a będą likwidowane w kolejnym, powinny być uprzednio zaplanowane w budżecie jako rozchód i w momencie ich rozwiązania w kolejnym roku jako przychody budżetu. To wiąże się z zasadami gospodarki finansowej, z których wynika, że przedstawione w uchwale budżetowej łączne kwoty rozchodów budżetu, w tym tworzonych lokat w danym roku budżetowym, stanowią nieprzekraczalny limit. Więc żeby tu być w zgodzie z tymi zasadami, trzeba o tym planowaniu i dokonywaniu ewentualnych zmian w związku z tworzeniem lokaty przechodzącej z roku budżetowego jednego na drugi pamiętać. No i dodatkowo też upoważnienie w przypadku, gdy lokata byłaby tworzona w innym banku niż bank prowadzący obsługę bankową budżetu. Wówczas takie upoważnienie organu stanowiącego dla organu wykonawczego dokonującego lokaty powinno być udzielone.